Cześć, z tej strony RizRox, a to jest info o nowym pojeździe Chevrolet Apache, który jest taką niespodzianką, bo na teście serwera go nie było, ale jeden z graczy znalazł w plikach gry ten pojazd i prawdopodobnie, bo to nie jest jeszcze pewne, będzie to tajny pojazd do znalezienia na mapie Imandra, która właśnie teraz za niedługo wejdzie na nasze konsole. Pojazd ma napęd na wszystkie koła, włączany i wyłączany i blokadę dyferencjału zawsze włączoną, więc spoko, wydaje się całkiem niezły. Również duże koła, no powiem Wam, że całkiem, całkiem może być fajnym scoutem. Ale tak, no nie wiadomo teraz, czy rzeczywiście go dostaniemy teraz w patchu, czy to już jest pojazd szykowany na nowe DLC, nowy Season Pass 2 na Kanadę. Bo może się okazać, że ten pojazd jest już wprowadzony w plikach gry, ale dopiero dostaniemy go w Kanadzie, a może też się tak okazać, że dostaniemy go już teraz i będzie do znalezienia na nowej mapie, no, bo na teście serwera go nie było. No, ja tam sobie przeglądałem osoby, które grają na teście serwera, no i nikt tego samochodu nie testował, nikt go nie znalazł, więc może być tak, że jest taką niespodzianką dodaną w ostatniej chwili, a może być też, może też nie być. Jedno jest pewne. Pojazd na pewno wejdzie do SnowRunnera, na pewno będziemy mieli go w grze, tylko jeszcze nie wiadomo kiedy. Fajnie się prezentuje, 95 litrów w baku, napęd na wszystkie koła, no pojazd jako scout ma wszystko, co powinien mieć. Z czego wiem, to z czym się z Wami jeszcze podzielę, to wiem, że ma dość niskie zużycie paliwa, ale jest to spowodowane tym, że ma słabą moc do masy, czyli bardzo podobna sytuacja jak z Fordem F750, ale podejrzewam, że może się okazać też tak, że do tego samochodu będzie do znalezienia upgrade gdzieś na mapie, upgrade silnika, tak samo jak mamy do czynienia z Fordem. Słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o info o tym nowym pojeździe, którego tak naprawdę jeszcze nie wiadomo, czy kiedy będziemy mieli przyjemność nim pograć, ale jest pewne, że na pewno będziemy mieli przyjemność nim pograć. To tyle w tym filmie, mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia w następnym. Cześć!